Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Pan poseł lobbysta, przepraszam, sprawozdawca z Platformy Obywatelskiej bardzo był rozbawiony faktem, że jak to alkohol w większych butelkach szkodzi mniej niż w małych. Był bardzo dumny ze swojej ignorancji, no to trzeba tą ignorancję rozwiać. To znaczy Państwowa Agencja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych nie ma wątpliwości, że małe butelki, tak zwane małpki, sprzyjają ryzykownemu piciu. Zresztą to jest bardzo logiczne. No nikt, kto pije zdrowo, kto pije nieszkodliwie, nie kupuje małej buteleczki wódki po drodze do pracy i nie kupuje takiej samej wracając, tak? Więc nie mamy wątpliwości, że ograniczenie sprzedaży małpek czy zakaz sprzedaży małpek byłby bardzo korzystny dla przeciwdziałania problemu alkoholowemu. I tutaj można tylko apelować o więcej odwagi do rządzących. Zakażcie małpek, niech najmniejsza dozwolona butelka to będzie pół litra. I jeszcze chciałbym wrócić do jednego pytania, to znaczy co się stało z podatkiem od reklam suplementów? Dlaczego zniknął? Kto was przekonał? Co się stało? To jest bardzo ciekawa historia.
Dziękuję, panie pośle.